Witajcie moi mini, z tej strony wasz Hersklim. A to jest kontynuacja naszej areny. O ile dobrze liczę, już będzie to nasz czwarty odcinek. Na chwilę obecną mamy cztery wygrane. No i co? Jeszcze tylko osiem i będzie dwanaście zero. I będzie dobrze. Oj, będzie dobrze. I wtedy nam wyleci, wyleci, wyleci złota legendarna i dużo golda. Pyłu na chwilę obecną nie potrzebuję. No chyba, żebym chciał handlockiem pograć. Ale nie, nie. Albo, a czy nie, zmieniam zdanie. Dajcie pył, pył daj, nie, niech mi dadzą wszystko za tą arenę. To się zawsze przyda. Dużo wszystkiego. Ale dobrze. Dosyć już bujania w obłokach. Naszym przeciwnikiem będzie Paladyn. Paladyn. Co my tu mamy ciekawego? To na pewno zostaje. To na pewno odpada. Pan Śmierci. No może być fajny. A myślę, że zostawię. Się zastanawiałem nad, nad tą rozwidloną błyskawicą, ale może mi uratować grę. Szczególnie jak mi dojdzie jeszcze wybuch lawy. To wtedy to będzie wombo combo. O, a witam. No to dobrze. Jeżeli on teraz zagra coś, co ma dwa H P, to co my zrobimy? Jest ta, bardziej takie, czy takie?
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Hmm. Myślę, że bardziej takie. Dlaczego? On zawsze może teraz ma trzy many już. Mógłby zagrać na przykład no, token, token coś za jeden many, albo coś przynajmniej za dwa many, albo sam token dograć. To, że na pewno coś dogra, to było oczywiste, bo ma tokena. Jakby ten nóż poleciał w Pana Śmierci, to to jest zawsze jedno dodatkowe obrażenie w naszą kreaturę. I, tak, i potem tak, i tak byśmy musieli tego Pana Śmierci rozbić najpewniej od tego nozownika. A co on może by go zabił, ale pewny nie jestem. Może by miał nadzieję, że pójdę w twarz i by zostawił tego nozownika i ten nozownik by rzucał tymi nozami, abym nie wiedział, czy tym Panem Śmierci zaatakować tego nozownika, czy też nie. Uuu. Tańczące miecze. Eee... Takie? Czy bu- nie, budujemy stół. Myślę, że stół i zapingniemy sobie te miecze jeden raz. Pamiętajcie, moi mili, że H P w Hearthstone'ie to jest zasób, którym dysponujecie i którym trzeba roz-, rozważnie dysponować. Eee, tak. Próbowałem powtórzyć to, co powiedział kiedyś yy, lepszy zdecydowanie gracz w Hearthstone'a ode mnie, ale chyba coś mi nie wyszło. Okej, smok. To okej. Smoka dobiję bronią. Oh, yeah. E, to czy... <laughs> Przepraszam, nie powiem. <laughs> Się. Pyk.
Pyk. And pyk. And pyk. Pięknie. Dużo żem se popykał. Mamy ogarnięty stół, mamy przewagę w kartach. W H P-kach. Na H P-ki nie patrzymy, co tam nas H P interesuje. Grunt, że mamy przewagę. Piąta tura. Śluzozera może nam zagrać. Sebzyd za cztery man cztery ataku broń paladyna Krasowa. I zabić nam tego pana śmierci, to nas najbardziej by udupiło. Dostaliśmy Murloka jeden na jeden. Się zastanówmy, co zrobimy. Mamy trzy many. Trzask. Jeżeli trzask by walnął za cztery, to dobije... Znaczy, ja, no tak, bym dobił tego smoka y, moim toporkiem i by było spoko.
Tak sobie myślę.
To ma przeciążenie jedną, to w przyszłej turze miałbym pięć many, bym zagrał y, bym zagrał se y, pana B, B, Śluzozer. Już nie będę próbował po angielsku tego wymówić. Alternatywa do zagrania trzasku to Hero Power.
Tak sobie myślę.
Krusoskalny Oręż na mnie i zabić tym. Zostaje z dwoma kreaturami, zostaje z kreaturą cztery, dwa cztery, dwa trzy z tokenem.
Kartuacza.
A nie, to tak. Mech.
Prowadźcie mnie żywiołem.
No to nic, nie było tak pięknie, <laughs> jak żem się spodziewał. Miałem nadzieję, że walnie przynajmniej za cztery i że mi ten murlok przynajmniej może zostanie. Ale tak w ogóle na turę piątą jeszcze mamy yy, tą panią. To jest pani, tak? Tak, to pani.
Jest moją tarczą.
Oj. Oj, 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 oj. Chyba nasze plany się nieco zmieniły. Nawet bym powiedział, że tak trochę bardzo. Mhm. Mhm. I takie.
Wierzchowce rzadko wybuchają.
Dostań tego buffa, po, proszę. O tak. No dobrze. Sytuacja jako tako ogarnięta. Chociaż się cały czas obawiam, co mu z tego z pana śmierci wypadnie. I wolałbym się nie dowiedzieć, ale wątpię. Wątpię, żeby mi było to dane. Zapewne znajdzie jakiś sposób, żeby go zabić. Siódma tura, no doktor Hook. No ale to nie jest rankę, to nie powinien mieć hooka. Prawda? Proszę powiedz, że prawda.
Mm.
No. Co zrobisz, mój drogi paladynie? Masz siedem many. Dwie kreatury po stronie, po mojej stronie, czyli po stronie twojego przeciwnika. Zdecydowałeś się... Oj, nie, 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 dobrze, nie ma smoka. I token.
Czekam na rozkazy.
No niestety, coś myślę, że pan śmierci zginie. W następnej turze. pięć, sześć.
trzy pięć. Hmm. I co ja tu mam takiego zrobić, żeby było dobrze? Co ja no fajnie by było, jakbym dobrał Hexa. Oj. <laughs> Nie. Wiecie co? Nie. Ten pan śmierci nie zginie. Ja mu nie pozwolę. <laughs> On dożyje do końca tej gry. Nie ma mowy, nie wyciągniesz z niego kreatury. Ej, od której on od trzeciej tury, tury tu siedzi? Przeżył pięć tur. <laughs> O jeny. Nie no, fajnie, fajnie. Trzeci. <laughs> Dobrze, pomyślmy trochę. Ósma tura. Yy...
Tak sobie myślę.
Srebrytowy czempion i konsekracja. Rany mi z ostry. No okej. Kurde, to ten.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Eee, ten byłby lepszy. Ja bym się
Czekam na rozkazy.
zabił tak, zabił tak. A tak to się pod konsekrację nastawiam.
Nie walczę czysto!
Mhm. Mhm.
Nie walczę czysto!
Um, czy ja chcę zamieniać to w zabę? Myślę, że nie.
Nie walczę czysto!
Myślę, że chcę zrobić tak. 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 No i drogę tego. No teraz konsekracja mnie udupia. Muszę się przyznać i to tak nawet mocno. Może powinienem tam... A, jeżeli on ma konsekrację, to naprawdę będzie lipa. No ale założyłem, że nie ma. Na pewno moje założenia są prawidłowe. Prawda? Nie masz konsekracji. No teraz tylko to mam w głowie, żebyś nie miał konsekracji, to nie będę analizował tego, co może zmieniać. I tak w ogóle... A, kurwa. To jednak zamiana tamtego w żabę byłaby lepsza. Proszę coś słabego? Może być. Może być. Ale teraz to jestem tak jak gdyby...
Wszyscy będą wypełniać me rozkazy!
O. Mm, takie. No to jestem tak jak gdyby w słabej sytuacji, mój mili. Żem się zagalopował. I co? I co ja takiego mogę tu zrobić? Zabić to? No zabiję. Dogram to. Oj, chyba to... Chyba ten mecz... A, powinienem jednak zagrać wokół tej konsekracji. Tak to by mi została kreatura pięć coś. By miała jakiś atak i miałbym jeszcze szansę, żeby go przynajmniej zajechać. A tak to, to niezbyt. Mm. Znaczy cały czas mam szansę na wygraną, mam tam fajne karty na late game, pamiętam jakieś. Tylko że tu jest taki problem, że ja te fajne karty muszę dobrać.
No właśnie, ja te fajne karty muszę dobrać i czy ja je dobiorę?
Tak sobie myślę.
Tutaj jest pytanie. I to nawet bardzo, ale to bardzo ważne. Dziesiąta tura. No jakbyś zagrał Deathwinga, to by było fajnie, bo by mi został śluz jeden dwa, przez którego byś nie miał jak przejść. <laughs>
Hmm.
Ale nie, zapewne Deathwinga to ty tam nie masz. Ach. Ten hex na tego cztery sześć. No lepszego place'a żem nie miał. Co ja potem miałbym zrobić z tym cztery sześć?
Muszę śpieszyć.
Bym się pochlastał, abym nie miał co z nim zrobić. Okej. No czas mu się kończy.
Pozwól mi się zastanowić.
Halo. Halo kolego. Przyjacielu. Linka ci się poli.
Światłość nie osądza.
Takie. Okej.
Czekam na rozkaz.
Weź nie mów, że masz statkownika. Sekret. Jak to będzie padni, to się ten. Hex. Numer dwa. Pomsta? Czy to może być padni? Ale to też może być duch rywalizacji. Jeżeli to jest duch rywalizacji, to lipa.
Tak sobie myślę.
Mm. A jeżeli to jest padni, czy tam szlachetne poświęcenie, to też lipa. No dużo zależy od tego, jaki to jest sekret. Jak ja token, totem dostanę? Jeden na jeden. No zakładam...
Kartu, kartu, a czas ucieka.
E, jeżeli to jest duch rywalizacji, to zostanie, to będzie dwa dwa, jeden dwa, dwa dwa, zabije mi tak, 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 tak.
Hmm, co tu robić?
Dobra. Załóżmy, że to nie jest. Kuźwa. Fuck! O Boże. Ale jestem w dupie. Hmm. Nie zaatakowałem y, tym śluzozerem, bo bałem się, to, że to jest... Chociaż miał trzy kreatury na stole, a ja nie pamiętam. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. A mam przerąbane. Czuję, że mamy przerąbane i to mocno, moi mili. A co mam na to? Aj, kurde. Źle. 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 Powinienem zaatakować tą żabę. No ale on miał dwa, dwa H P. No okej, bym może miał te dwa tokeny, ale nic więcej by z tym nie zrobił.
Muszę się śpieszyć. Pozwól mi się zastanowić.
A tak to co? Jeżeli ja teraz nie dostanę jakiego, jakiejś naprawdę, ale to naprawdę dobrej kreatury na late game, to lipa.
No naprawdę lipa. Ach. I... No ujdzie. Ujdzie w tłumie. Niech będzie. A ja przegrywam, jeżeli chodzi o karty i to mocno, i to mnie boli. To mnie naprawdę boli. A, może nie powinienem tego przeciągać, może powinienem się poddać i już lecieć z kolejnym tym meczem. Ale ta i ta będziecie mieli dwa te pojedynki mecze, no nie przejmujcie się. Kurde, ta konsekracja, powinienem grać wokół konsekracji, a nie mieć nadzieję, a pewnie nie ma, a chuj się. A. Ten pan śmierci też na szczęście mu jakiejś kosy nie wyciągnął, ale... No teraz wszystko zależy od tego, jakie on ma karty na ręce. Ja teraz, no co, co mogę powiedzieć? Mogę się was spytać, jak wam dzień minął. Fajnie, wszystko dobrze. Ja zaraz się na trening muszę zwijać. Dokładnie o wpół do muszę wyjechać. Nie wiem, czy zdążę nagrać wam jeszcze jeden mecz. No, spoko, będzie dobrze. A co tam u was?
Muszę się śpieszyć.
A? Koleś, ja rozumiem, że ja długo to ciągnę, ale ja ten, ja próbuję analizować arenę, to jest bez sensu.
Pozwól mi się zastanowić.
No kur, nie.
Dopiszę ci to do rachu.
Cofnięcie. Dobra, okej. No okej. Ujdzie. Będzie zaatakował, czy? Ja bym ten. No. Ja bym sobie to skopiował. Oh yeah. <laughs> Znowu. Powinienem się tego od... Ja, ja tak nie robię, ja teraz tak na potrzeby nagrywania mi to przychodzi, kiedy jak ja na, gło- na głos myślę. Okej. Tak. Zaatakujesz pewnie tym... A nie, a to nie jest takie dobre, bo on zaatakuje tak. Ten mu przeżyje. Na przykład tak, tak i mi go zabije. Ale nie zmieniając faktu, że to był dobry draw.
Czekam na rozkazy.
Jeżeli to znowu jest duch rywalizacji, to się naprawdę chyba pochlastam. I weź nie atakuj. Weź zostaw mi taki stół. Ja cię proszę. Zostaw mi taki stół. Ja cię proszę. Ty nie kombinuj tu z... Nie no. Nie gram chyba z debilem. Halo, kolego. Tym atakujesz. Tym, tym atakujesz, to ma dwa H P, czy tam nawet mniejsza. Tym atakujesz i tym atakujesz. No chyba, że mam nadzieję, że to jest naprawdę duch rywalizacji i że ja pójdę wszystkim w twarz. Ale ja tak nie zrobię. Oj nie. Ja będę tradował. Ja też nie jestem kompletnym, no.
Muszę się śpieszyć.
Okej. Oj, jeżeli ty tam masz padnij, to zostanie ci kreatura. Eee, pięć jeden. Ne? Czemu mi ty tego nie zabiłeś? A, bo ty tam masz padnij, łoś kuźwa. A, ty cwaniaku, ty.
Pomsta jednak. No okej. Takie, takie. Jedziemy. Ty mi możesz bić Divine Shielda, ty mi możesz zabić. Aaaa, fuckendo. I cały stół mam czysty. Mimo iż dobieram takie dobre karty. I mimo iż pokazuję tu takiego skilla.
Czekam na rozkazy.
Ech. Śluz. No mniejsza. A to ona bardzo słabe karty dobiera, coś widzę. Yy, ale mi się też dobre karty pom- Znaczy mi został jeszcze Kraken. Kraken byłby teraz łopi. O Boże, jaki Kraken byłby dobry. Kraken, szansa jeden do dwunastu. Kraken by mi teraz grę wygrał, o Boże, dajcie mi Krakena. Dobrałem y, Ogra, czołg, to teraz Kraken. Give me. Give me. Ujdzie. Ja nie narzekam. Może być. Naprawdę nie narzekam. Okej. Nie no, ja muszę pamiętać to, co ja sam powiedziałem. Mamy mid, mid, midrange'ową talię. To jeżeli on ma same takie tanie kreaturki, to będzie w miarę dobrze. No, True Shiver boli. Jak zawsze. Jakakolwiek duża kreatura boli. Okej.
Czekam na rozkazy.
Maksymalnie teraz czołg może zagrać. Ragnarosa, Doktora Hooka, Sylwanę. Eee, ale Yashery, Yashery nie może zagrać. Smoka za dziewięć many, cztery na dwanaście, który dobiera wam pod koniec tury karty snu. Burzyciel. No burzyciela to trzeba zabić. Tak, so much. O, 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 witam. Witam pana. Jak się pan miewa? Bo ja się bardzo cieszę, że pana widzę. Nie no, ja, ja to może jeszcze ugram. Ja to naprawdę mogę jeszcze ugrać. Znowu mam kontrolę nad stołem. On dobiera jakieś naprawdę słabiutkie karty. Więc, no, znaczy, no w porównaniu do moich, to nie, nie, nie za ciekawie mu to wygląda. On teraz mi może zabić tego Śluzozera. Może coś dograć, ale ja w mojej turze będę miał kreaturę osiem na osiem. jeden dwa Gluta.
Pozwól mi się zastanowić.
No i te tokeny, które widzicie. Te, nie tokeny, yy, totemy. Tokeny, totemy, no przychodzą z Hero Power, więc chyba wszystko, co tak się pojawia... Znaczy na pewno to, co tworzą karty, to są tokeny, to się nazywa, ale nie wiem, czy jak się używa Hero Power, to chyba to też są tokeny, no. Ta. Token zero dwa z prowokacją. No, mówią tak niektórzy chyba, prawda? Prawda? Uświadomcie mnie, bo ja nie jestem pewien. Dobra, co możesz zrobić? Co możesz zrobić, mój miły? Ja nie... O, czas ci się znowu kończy. Nie no, koleś, ty masz dwie karty, na czym ty tak długo myślisz? Nad tym, kuźwa, takie dobre pierwszy miałem, a
Pozwól mi się zastanowić.
Ta magia cię nie uratuje.
przejebie? A. Ujdzie. Znaczy nie ujdzie. Moja kreatura osiem na osiem. Coś ty jej zrobił. Nie lubię cię. Ja już cię nie lubię. Usunę cię z tym. Może być.
Trzeba gdzieś pomajstrować?
To tak, to tak. To zabiję. No i pójdę w twarz.
Jeżeli on mi tym to zrani, to ja zrobię... To ja nic nie zrobię, to ja jeszcze będę miał tanta, ale najwyżej coś dużego, co on teraz wystawi, to ja... <laughs> Najmocniej przepraszam za takie cięcie, <laughs> że zauważył, że zostało mi dziesięć sekund nagrywania. Ale chodzi mi o to, że on... Z... Nie, jeżeli on mi teraz zaatakuje tym w tego tanta, to ja go zabiję, zaatakuję tym. I czy ty... Nie, ty chyba tego heksa trzymałeś tak długo. No. Znaczy tego, no, łamacza zaklęć. I być może jednak będziecie mieli dzisiaj tylko jedną grę. grę. Bo już mam dwadzieścia minut. <laughs> dwadzieścia minut gry już mamy. Jak wam się podoba? Ojo. E, to tak. Ty idziesz tu. Ty idziesz tu. Ty idziesz tu. Ty idziesz tu. Ty wchodzisz i dogrywam tokena. No tokeny to się nazywają. <laughs> Ja mam... Jaka rozkmina. Jak się nazywają stworki, stronniki, stronnicy, którzy są przyzywani z Hero Power? No tokeny przecież, prawda? Prawda. Dobrze. Yy... Hero Power. No dobrze, bardzo dobrze, cieszy mnie to. No też takiego miałem. I nic. O! G G. <laughs> Żem to wygrał. E, moi mili, jaka płynie z tego lekcja? Grajcie wokół e, najgorszej karty, jaką może was, jaka może was spotkać. Czyli e, konsekracja i równość. Te dwa momenty były moim failem, ale no dzięki temu, jakie karty wybierałem, no bo tak nie, okł- nie okłamujmy się. No dobrałem ogra, dobrałem działo i potem dobrałem śluzozera, kiedy on dobrał jakieś dwójki. Wygrałem na farcie, można powiedzieć, ten pojedynek, bo zrobiłem dwa głupie faile. Myślałem nad tą konsekracją, ale takie ech, nie będzie miał. Potem miałem większą rozkminę nad tymi sekretami, czyli albo to miało być padnij, albo duch rywalizacji, czyli plus jeden do wszystkich. I ten duch rywalizacji, ja wiedziałem, że to będzie gorsze, że powinienem, ale ja sobie pomyśliłem, a, a jeżeli to jest to padnij, to ja sobie ulecę tego śluzozera i on będzie musiał rozbić te dwa tokeny i dopiero potem ja użyję tego, rozbiję wtedy tego śluzozera, coś dogram i będę, będę miał lepszą sytuację niż jakbym y, rozbił tego śluzozera na samym początku od tego ziutka, która wpadnie. No bo on miał y, dwa tokeny, już nie pamiętam co jest, bo miał chyba coś jeszcze, dwa tokeny i tą zabę, no ja w tą zabę miałem zaatakować i miałem śluzozera, który miał dwa życia. Więc chciałem zaatakować, ale myślałem, że jeżeli to będzie padni, to mój śluz zginie, zostanie śluz jeden na dwa, co nie? On sobie tymi dwoma tokenami by to zabił i by miał y, jak gdyby y, lepszą sytuację na stole. Bo mi zostały same tokeny chyba leczący stroniki i leczący mnie. Leczący mnie, tak. Y, a ja sobie pomyślałem, ulec, na początku mojej tury dostanę heala, yy, znaczy pod koniec.
Tak, ten token leczy pod koniec, tak. Yy, pod koniec bym healnął tego śluzera o jeden. On by musiał tymi dwoma tokenami rozbić się o mojego śluza. Ja bym się wtedy yy, zaatakował dopiero yy, tą, w tą żabę. I by poniekąd byłaby lepsza sytuacja, ale to była tylko i wyłącznie, wyłącznie moja zachłanność. Tak te dwa tokeny tak bardzo mu już tej różnicy nie robiły. On mógł jeszcze mieć przecież Divine Shielda, jakąś dopałkę i tak dalej. Nie wziąłem pod uwagę naprawdę wielu czynników i byłem po prostu zbyt zachłanny. I to wyszło na, nie moją na moją niekorzyść, bo to był ten duch rywalizacji. No i jak gdyby nie potem te moje y, zajebis-, jakby nie mój ten zajebisty skill w dobieraniu kart, to bym ten mecz przegrał. Ale no na szczęście nie pojawił się, nie pojawiła mi się porażka, tylko mamy znowu jeszcze lepszy klucz. A ja was najmocniej przepraszam, że w tym odcinku była tylko jedna gra, ale tak jakoś się rozciągnęła. No, ten Kolo też trochę długo myślał, ja trochę długo myś- myślałem, ale na koniec końców wygrałem, ale no, nie bądźcie zachłanni. Lub, y, zróbcie, zróbcie, gra, y, zróbcie, zróbcie zagranie, które wam przyniesie y, plony, a nie bądźcie zachłanni na to. Więc po prostu no, grajcie ostrożnie, bo może raz zrobicie jakiś tam YOLO play i wam się uda, ale na pięć razy kiedy spróbujecie, dwa razy wam się uda, a trzy razy wam się nie uda. I to, no. Dobrze, ko- kończę już ten wywód, podsumowanie. Yy, grajcie wokół najgorszej opcji, jaka was może spotkać, bo albo wokół przynajmniej dwóch opcji, które złe mogą was spotkać, to wtedy wyjdziecie lepiej niż byście po prostu myśleli, eee, on pewnie tego nie ma, co ja się będę przejmował. I, zak- i jeżeli podejmujecie decyzję, to yy, wybierajcie taką decyzję, które skutki będą dla was lepsze. Yy, pod względem yy, nawiązania do tego, co mówię, że a nie ma, z tym sekretem, że wiecie, że ja bym zaatakował tym śluzem, byłoby zdecydowanie lepiej. Dobra, kończę, bo żem się rozgadał o czymś i z, znaczy nie o czymś, o sytuacji, która miała miejsce w tym meczu, ale żem się rozgadał, już sam połowy tego, co żem powiedział, nie pamiętam. Mam nadzieję, że ktoś z was przynajmniej to zrozumiał i wyciągnie z tego jakąś yy, lekcję. Tak. No nic, moi mili, to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, cześć, pa. Zostawcie suba, dajcie łapkę w górę i napiszcie jakiś komentarz. Yy, wejdźcie w rozmowę z innymi i tak dalej, i tak dalej. I teraz się pożegnam drugi raz. Na razie, cześć, pa.